Dzisiejszy odcinek podcastu jest taki troszkę bardziej specjalny, bo po pierwsze to już 25. odcinek, nie wiem, kiedy ten czas zleciał, a po drugie dzisiaj mamy walentynki. Wiem, nie każdy lubi walentynki, niektórzy uważają, że jest to święto tak jakoś sztucznie zaimplementowane w naszą słowiańską kulturę, inni uważają, że jest po prostu głupie, kiczowate, oblane lukrem wszędobylskich serduszek i po prostu wkurza. Bez względu na to, czy walentynki lubimy, czy nie, cały świat tonie dzisiaj w tych serduszkach. Także jest doskonała okazja, żeby porozmawiać o sercu. I nie tyle o sercu jako o organie, bo o tym było w poprzednim odcinku podcastu, a dzisiaj zastanowimy się, czym jeszcze jest serce, oprócz tego, że jest organem, bardzo pracowitym organem, który bezpłatnie odwala dla nas każdego dnia masę ciężkiej roboty, by utrzymać nas przy życiu. A tak na marginesie, od czasu do czasu podziękuj mu za to, połóż po prostu rękę na swoim sercu i podziękuj mu za tę ciężką pracę. Serce nie jest tylko mechaniczną pompką. Na poziomie niefizycznym serce stanowi centrum naszego człowieczeństwa. To siedziba duszy, siedziba emocji, siedziba naszych uczuć, naszych pasji, naszych marzeń, a także naszej intuicji. I ten fakt jest również odzwierciedlony w języku. Mówimy, że na przykład serce nam coś podpowiada, albo intuicja mi mówi, że, albo że ktoś coś powiedział lub zrobił tak szczerze, od serca. I jeśli teraz zapytam, kto teraz słucha tego odcinka podcastu i poproszę, abyś wskazała palcem na siebie i powiedziała, ja słucham teraz tego podcastu. A teraz zapytam, jakiej części ciała dotknął twój palec, gdy wskazywałaś na siebie? Kto to jest ta ja, która słucha? Czy wskazałaś na swoje uszy, które słuchają? Czy wskazałaś na głowę, bo w środku jest mózg przetwarzający słyszane informacje? Na pewno tych części ciała nie dotknęłaś, lecz palec twój dotknął klatki piersiowej, tam gdzie znajduje się właśnie serce. Mówi się, że medycyna holistyczna zajmuje się ciałem, umysłem i duchem jednocześnie. Myślę, że było już sporo w tym podcaście na temat ciała, dlatego tematyka dzisiejszego odcinka nie tyle będzie związana z ciałem, ile z pozostałymi dwoma aspektami nas jako istot ludzkich, szczególnie z aspektem serca, czyli siedziby naszej duszy, bo to nawet nie mózg nas definiuje, nie umysł. W rzeczywistości wskazując na siebie palcem, my nie identyfikujemy się z głową, z mózgiem, z intelektem. To nasze prawdziwe ja wcale nie tam jest umiejscowione. Umysł jest owszem potrzebny do rozwiązywania bieżących zadań, jakie napotykamy w życiu, ale centrum naszego człowieczeństwa to jest zawsze serce, a nie mózg. Oczywiście serce w znaczeniu Duchowym, metafizycznym i mistycznym, a nie anatomicznym. Chociaż w sensie anatomicznym po części również, bo jak donoszą badacze, my mamy trzy mózgi. Jeden mamy w głowie, drugie skupisko neuronów mamy w jelitach, jest to tak zwany enteryczny układ nerwowy. Ocenia się, że funkcjonuje w jelitach około 100 milionów neuronów. Jest to dużo mniej niż w mózgu, ale cały czas jest to pokaźna liczba. A trzecie skupisko neuronów nosimy właśnie w naszym sercu. Sercowy układ zawiera około 40 tysięcy neuronów zwanych neurytami czuciowymi, które cały czas komunikują się z mózgiem. I o takich właśnie ciekawostkach związanych z sercem będę dzisiaj mówić. Zapraszam do odcinka. Cześć! Słuchasz podcastu Okiem Naturopaty. Nazywam się Marlena Bandari. Wspieram kobiety w osiąganiu pełni zdrowia, dobrostanu i witalności, aby mogły doświadczać życia opartego na jedności ciała, umysłu i ducha. Pokażę Ci, jak możesz pomóc sobie i swoim bliskim, wykorzystując wszystko to, co oferuje nam natura, by odzyskać więcej witalności, spokoju umysłu i pogody ducha. Jeśli poszukujesz inspiracji, porad i motywacji, aby podróż do pełni dobrostanu oddać w ręce natury, zapraszam do podcastu Okiem Naturopaty. Czasem mówimy, że ktoś jest bez serca, taki zimny drań, chłodno kalkulujący wszystko, co mówi, co robi. W sensie anatomicznym on posiada, rzecz jasna, taki organ jak serce, ale nie funkcjonuje u niego połączenie między mózgiem a sercem. Brak jest u niego koherencji, tej wewnętrznej spójności na poziomie mózgu i serca, gdy cały nasz system funkcjonuje optymalnie, a nasze człowieczeństwo jest w pełni rozkwitu. Instytut badawczy HeartMath Institute ocenia, że neurony mogą stanowić nawet 60% komórek w sercu. Dowiedziono też, że serce odbiera sygnały ze środowiska nawet o 6 sekund wcześniej niż mózg. I było takie bardzo ciekawe badanie wykonane w tym instytucie, kiedy osobom badanym wyświetlano różne obrazki na ekranie monitora. Jedne obrazki były urocze i piękne, jak kolorowe kwiaty czy słodkie małe zwierzątka. Inne były neutralne, jak na przykład budynki, autostrada czy łąka.
a jeszcze inne były obrazami o negatywnym przekazie, jak na przykład przemoc, wojna czy wypadki drogowe. I te obrazki wyświetlano losowo, bez jakiejś uporządkowanej kolejności. I co ciekawego wykazano w tych badaniach? Otóż nasze serce reaguje szczególnie silnie na przekazy negatywne. Przed wyświetleniem obrazu o negatywnej treści zmiana rytmu serca u badanych osób następowała do 6 sekund wcześniej, niż nawet ich oczy ten negatywny obrazek zobaczyły i poszedł sygnał do mózgu, że ten obrazek ma treść negatywną. Wiecie, co to oznacza? To oznacza, że nasze serce jest w stanie z wyprzedzeniem odebrać sygnały ze środowiska. Możemy ten fenomen nazwać intuicją serca. Badania wykazały też, że między sercem a mózgiem zachodzi stała komunikacja, przy czym, co ciekawe, serce wysyła więcej informacji do mózgu niż odwrotnie. Zbadano też pole elektryczne i pole elektromagnetyczne serca i mózgu i porównano je ze sobą i okazało się, że pole elektryczne serca jest 60 razy większe od pola elektrycznego mózgu, zaś pole elektromagnetyczne aż o 5000 razy większe, a wartości te można zmierzyć w odległości nawet kilku metrów od ciała. I na pewno zdarzyło się każdemu z nas, że na przykład przychodzimy do jakiegoś miejsca i od razu wyczuwamy, że tutaj są fajni ludzie, życzliwi ludzie. Od razu czujemy, że jak to się mówi, nadajemy na tej samej długości fal, że jest tutaj wysoka, bardzo pozytywna wibracja w tych ludziach i w tym miejscu. Albo odwrotnie, że na przykład nas aż coś odpycha, że chce nam się z danego miejsca uciekać, bo wyczuwamy w obecnych tam ludziach jakąś taką niewyjaśnioną wrogość czy niechęć, jakiś negatywizm, którego nasz umysł nie jest w stanie opisać, ale my po prostu czujemy to sercem. A czujemy dlatego, że nasze serce to nasz mały mózg i działa w polu kwantowym, jest w stanie wyczuć to, czego mózg nigdy nie wyczuje, bo mózg jest od myślenia, zaś od czucia jest serce. Mało tego, tak jak już powiedziałam, serce jest w stanie odebrać wszelkie sygnały z otoczenia nawet szybciej niż zrobi to mózg. Jedna myśl pociąga za sobą od razu następną, dlatego trzeba być bardzo uważnym, by nie dać się porwać właśnie mózgowi, bo myśli, jakie generuje mózg, wpływają na uczucia, jakie my odczuwamy. I kiedy my pozwalamy, żeby to mózg, żeby to umysł zarządzał naszym życiem, to zagłuszamy czy też ignorujemy sygnały serca. I wtedy jesteśmy przytłoczeni tymi myślami, zazwyczaj negatywnymi, zamartwianie się, czarnowictwo. To z kolei tworzy nastrój smutku, beznadziei, może rozwinąć się jakaś nerwica czy depresja. Tak więc pamiętajmy, aby nigdy nie zapominać o sercu, a także by nauczyć się wyciszać gadatliwy umysł. Wtedy będziemy w stanie wsłuchać się w to, co ma do powiedzenia nasze serce. I zazwyczaj okazuje się, że ludzie szczęśliwi to ci, którzy właśnie umieją iść za głosem serca, a niekoniecznie za głosem rozumu. Również życiowe decyzje podejmowane tylko i wyłącznie mózgiem mogą być dla nas nie do końca korzystne. Jeżeli serce nam podpowiada, że jakaś jedna rzecz będzie dla nas lepsza niż druga, to słuchajmy podszeptów serca. Nawet jeżeli mózg, czyli umysł, rozum z takim punktem widzenia się nie zgadza i mówi co innego. Serce nigdy się nie myli, a umysł niestety dosyć często. I jeszcze taką ciekawostkę Wam dzisiaj opowiem odnośnie przeszczepów serca. Dzisiejsze badania naukowe pokazują, że być może poeci mieli rację przez cały czas, że serce ma inteligencję i odgrywa szczególną rolę w naszym doświadczaniu emocji, a także zapisuje pamięć emocji i pamięć uczuć. W wielu przypadkach biorcy przeszczepów przyjmują upodobania swoich dawców. Delikatna, łagodna kobieta, która nigdy nie piła alkoholu i nienawidziła piłki nożnej, otrzymała serce od motocyklisty biorącego udział w wypadku i zmieniła się w agresywnego kibica pijącego piwo. Albo inny przykład, leniwy, rozlazły kanapowiec, że tak powiem, który otrzymał serce od zmarłego w wypadku przy pracy kaskadera i bez wyraźnego powodu zaczął fanatycznie trenować, dopóki nie został prawdziwym sportowcem. I była też znana taka historia małej dziewczynki, lat 8, która otrzymała serce dziesięcioletniej zamordowanej dziewczynki i po przeszczepie miała przerażające koszmary o mężczyźnie mordującym jej dawczynię. I te sny były tak traumatyczne, że matka zgłosiła się z tą dziewczynką po pomoc psychiatryczną. I te obrazy widziane przez dziewczynkę były tak bardzo szczegółowe, że lekarz, psychiatra i matka powiadomili w końcu policję. I bazując na tych właśnie szczegółowych opisach dziewczynki, policja wykonała portret pamięciowy mordercy, mężczyznę odnaleziono i sąd skazał go za gwałt i morderstwo pierwszego stopnia. Naukowcy nazywają ten fenomen wspomnieniami komórkowymi. Jest nawet takie powiedzenie, że można nie pamiętać dokładnie, co druga osoba nam powiedziała lub zrobiła, ale będziemy zawsze doskonale pamiętać, jak się wtedy czuliśmy. Oznacza to, że oprócz ośrodka pamięci w mózgu, także nasze serce przechowuje wspomnienia, emocje, czy nawet obrazy. To brzmi niewiarygodnie, ale tak właśnie się dzieje. Nawet w Biblii, w Księdze Przysłów przeczytamy, jak człowiek myśli w sercu, taki jest. I wydaje się, że współczesne badania to potwierdzają. W innym miejscu przeczytamy: z całą pilnością strzeż swego serca, bo życie ma tam swoje źródło. Wszystkie nasze myśli i emocje pochodzą właśnie z tamtego miejsca, czyli z serca. Ono jest jak korzeń dla roślin. Kilka lat temu napisałam nawet taki artykuł 7 rzeczy o życiu, których nauczyło mnie prowadzenie ogródka. Podlinkuję go w notatkach do tego podcastu. I tam w artykule napisałam, że jedną z bardzo ważnych obserwacji wynikających z prowadzenia swojego ogródka była obserwacja dotycząca korzeni roślin. I wcześniej jakoś nie zwracałam na to uwagi, ale z biegiem czasu doszłam do wniosku, że zarówno dla rośliny, jak i dla człowieka najważniejsza rzecz to są właśnie korzenie. Jeśli szkodnik zaatakuje widoczną część rośliny, to ogrodnik powiedzmy, że może coś zaradzić. Jeśli jednak korzenie zostaną zaatakowane przez szkodniki, czy zalane przez wodę, albo wysuszone przez brak wody, no to już najczęściej niestety, ale czeka roślinę śmierć, bo bez korzenia żyć nie może. I tak samo jest z człowiekiem. Jeśli nie dba on o swoje korzenie, czyli duszę, o to, co nosi w sercu, jakie toksyczne myśli produkuje, to jest to powolna śmierć, bo gdy dusza jest chora, to ani ciało nie będzie zdrowe, ani myśli nie będą zdrowe, czyli umysł. Jednym słowem, najważniejsze tak naprawdę jest to, czego nie widać. Można ćwiczyć, można się zdrowo odżywiać, brać suplementy. To są te rzeczy, które widać, to są te rzeczy namacalne, zauważalne. I one są oczywiście ważne, ale jeszcze dużo ważniejsze jest to, czego nie widać, bo jeśli w sercu nosimy toksyczne uczucia, brak wybaczenia, złość, żal, zazdrość, wstyd czy lęk, no to trudno będzie oczekiwać pełni zdrowia. Każda komórka twojego ciała pilnie słucha, co ty do siebie mówisz. Także, a może przede wszystkim w formie myśli, uczuć i przekonań. I lekarze nawet też o tym wiedzą, że człowiek prezentujący optymistyczne podejście do życia i do świata łatwiej dojdzie do zdrowia. Rola tego, co myślimy, co czujemy i w co wierzymy, jest w procesie zdrowienia równie ważna jak to, co my robimy dla naszego fizycznego ciała. Jest też coś takiego jak zjawisko placebo i nocebo. Obydwa zjawiska znane są w medycynie. Placebo polega na tym, że wierzymy w dobroczynne działanie środka neutralnego i nasze zdrowie się polepsza, zaś efekt nocebo ma miejsce wtedy, gdy wierzymy w szkodliwe działanie tej samej neutralnej substancji i od razu czujemy się gorzej.
I świetną książkę na temat wpływu naszych myśli, uczuć i przekonań napisał dr Joe Dispenza, a nosi ona tytuł Efekt placebo – naukowe dowody na uzdrawiającą moc Twojego umysłu. Link do tej książki też wrzucę Wam w notatki do tego odcinka podcastu. Dr Dispenza dużo jeździ po świecie, prowadzi liczne wykłady i, jak to się mówi, niejedno w życiu widział i przytacza w książce rozmaite historie uzdrowienia, gdy tylko chory przestał myśleć o swojej chorobie w sposób negatywny, w sposób toksyczny, na przykład, nie wiem, jak o jakiejś karze za grzechy. Oczyszczenie serca, oczyszczenie umysłu z tych szkodliwych, różnych toksycznych przekonań pozwoliło dużo szybciej wrócić do zdrowia, co świadczy właśnie o tym, że tak naprawdę to my sami jesteśmy w bardzo dużym stopniu kreatorami naszego losu, kreatorami naszego życia i kreatorami naszego zdrowia. W języku medycznym mówi się wtedy o tak zwanych spontanicznych remisjach. Była choroba i jej nie ma, ale nikt nie wie, dlaczego ustąpiła. Medycyna nie potrafi takich zjawisk wyjaśnić na gruncie nauki. Niezwykle ciekawa lektura, bardzo polecam, szczególnie tym, którzy ufają i polegają głównie na rzeczach, które robią dla ciała, a tymczasem może się okazać, że jest jeszcze luka wymagająca właśnie, by popracować bardziej nad swoimi przekonaniami, nad tym, co myślimy w sercu. Ciało, umysł i dusza stanowią jedność. Nigdy o tym nie zapominajmy. Tymczasem ja już żegnam się z Wami. Na dziś to już wszystko. Słyszymy się za tydzień. Trzymajcie się. Cześć. Dziękuję, że wysłuchałaś do końca tego odcinka podcastu. I jeszcze informacja, że podcast ma cele edukacyjne i informacyjne, nie stanowi porady medycznej i nie ma na celu jej zastąpienia. Naturoterapeuta nie wchodzi w relację lekarz-pacjent. Pozostawajcie w zdrowiu i do usłyszenia w kolejnym odcinku.